Pakiet Ruukki® Energy zwiększa efektywność i komfort użytkowania Twojego budynku. Energooszczędne płyty warstwowe Ruukki® Energy już same w sobie oferują znakomitą efektywność energetyczną i szczelność, a w ramach pakietu Ruukki® Energy wraz z odpowiednimi detalami i akcesoriami tworzą rozwiązanie, w którym każdy styk i narożnik w obudowie Twojego budynku cechuje ta sama wysoka jakość. Wyższy poziom szczelności to najbardziej ekonomiczny i przyjazny dla środowiska sposób poprawy charakterystyki energetycznej i śladu węglowego budynku, gdyż pozwala oszczędzić energię grzewczą oraz obniżyć emisję CO2 w cyklu życia budynku. Pakiet Ruukki® Energy obejmuje sprawdzone i zweryfikowane konstrukcje styków i naroży, które zwiększą wartość Twojego budynku. Płyty Ruukki® Energy produkowane są w surowo kontrolowanym i precyzyjnym procesie, który gwarantuje perfekcyjne dopasowanie zamków płyt. Doskonałą szczelność styków zapewniają montowane fabrycznie obustronnie w zamku płyty uszczelki. Pod uwagę brany jest każdy detal, w tym złącza pionowe płyt, konstrukcja dachu, połączenie dachu ze ścianą, jak również izolacja z wełny mineralnej oraz dodatkowe uszczelki także dla okien i drzwi. Po zakończeniu budowy poziom szczelności weryfikowany jest za pomocą testu szczelności, tzw. blower door test. Potwierdza on, że Twój budynek spełnia surowe normy Ruukki. Znakomita szczelność i efektywność energetyczna oznacza, że oszczędzasz pieniądze, a zwrot z inwestycji trwa z reguły zaledwie 3 lata. Większa szczelność pozwala także zrezygnować z części zaplanowanej izolacji dachu, co przynosi znaczące oszczędności już na etapie budowy. Ruukki. Sprawdzona efektywność energetyczna.